Materiał powstał dzięki wsparciu patronów. Dziękujemy Wam i niechaj openingi dają Wam wieczne szczęście.
Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszym Poke Investingu. Miało nie być czasu, no ale chwilkę znalazłem, także zobaczymy, co w trawie piszczy. Dzisiaj tematem będzie, powiem wam, set kart zapomnianych. Natomiast przyjrzymy się temu, co się dzieje na rynku. Oczywiście cały czas będziemy wałkować wersje japońskie, bo wersje angielskie, powiem wam, analizowanie tego nie ma większego sensu w związku z polityką Amerykanów na temat zarabiania. Więc my się skupiamy na wersjach japońskich. A co dzisiaj na tapecie? Dzisiaj na tapecie powiem wam set zapomniany, konkretnie Amazing Rary. Nie wiem, czy pamiętacie, w wersji angielskiej, tak jak widzicie, wyszło to Vivid Voltage i Shining Fates. Wyszło 9 sztuk tego w sumie i to było sprawa zakończona, czyli wyszło w jednym secie standardowym i jakimś holidayowym, tak jak tu widzicie w Shining Fatesach. Shining Fates, jeżeli już przyczepiłem się do tych angielskich, set kompletnie nieudany uważam. No Hidden Fates jeszcze był znośny, Shining to był straszny szajs, karty były źle wykonane i tak dalej, i tak dalej, długo by opowiadać. I wyszło Vivid Voltage, w którym to był tylko Chunkachu, jako karta taka wiodąca. I to w zasadzie tyle na temat kart angielskich, bo niepotrzebnie o tym mówię. Skupiamy się na kartach japońskich. I tutaj mamy odpowiedniki Amazing Rare'ów japońskich w secie Legendary Heartbeat S3A, czyli to jest epoka Sword and Shielda, oraz Shiny Star V. To jest set holidayowy, który był przed bodajże przed Klimaksem jeszcze, czyli już parę lat temu. O ile tych bym nie traktował poważnie, czyli tutaj Reshirama, Kyogre i Yveltala, natomiast warto by je było mieć, bo one są w tej chwili dosyć tanie, to skupiłbym się na tych 6 kartach i byśmy sobie zobaczyli, co tu się w ogóle dzieje, jeżeli chodzi o te 6 kart. Tak jak wiecie, niedawno one były dosyć tanio do kupienia, bo chodziły tam po dyszkę powiedzmy, czy po 15 zł za jedną. Zerowe praktycznie zainteresowanie. Natomiast najpierw zobaczymy sobie tego Legendary Heartbeata. Co my tu w ogóle mamy? Tak jak widzicie, oczywiście nie patrzcie na kwoty, jeżeli chodzi o Pokedatę, bo oni są mocno nieaktualni, jeżeli chodzi o odświeżanie tych kwot. Także nie zwracamy na to uwagi. Natomiast sprawdzamy sobie, co w tym secie w ogóle było. Czy to będzie miało jakiś wydźwięk, jeżeli chodzi o kwoty.
No i widzimy, że tutaj mamy tak. I teraz nie pamiętam, wydaje mi się, jeżeli wiecie na pewno, to poprawcie w komentarzach, jeżeli się mylę. Wydaje mi się, że z jednego boksa można było dropnąć tylko jednego Amazing Rare'a. To było tak jak z Radiantami, że wiecie, jeden Radiant na box i tu chyba było podobnie, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że jeden Amazing Rare na box. I teraz mamy tak, Celebi. Znaczy jeszcze na sekundę wrócę w ogóle do Bulby, do Bulbazaurów tutaj. Możecie sobie przeczytać, że Amazing Rare'y powstały właśnie w tej epoce, były jakimś tam artem wychodzącym za ramkę. Ten art w ogóle jest przepiękny, taki nakrapiany kolorowo. Także one bardzo fajnie wyglądają i dotyczyły legendarnych i mitycznych Pokemonów. I to jest bardzo ważna informacja według mnie, dlatego że legendarne i mityczne często cieszą się popularnością. I teraz zobaczmy, co w tym Legendary Heartbeat było. Była Celebi. Bardzo fajny arcik, uważam. Także karta jest bardzo ciekawa. No mamy tutaj Zaruda, mamy Amparosa, też bardzo ładny, ładny arcik i ładna karta. No ale to jest zwykła fałka, więc ona nie jest jakoś tam dużo warta. Mamy Raikou. Kolejny z Amazing Rare'ów, bardzo fajny, uważam. Lecimy dalej. No tu mamy zwykłe arty, zwykłe holosy. Tar, Kremi, bardzo ładny arcik jest. Także też warto mieć w kolekcji, ale to już tak nawiasem mówiąc. Mamy Zaciana Zamazentę. Tak jak widzicie, no ta para, pomimo że to są właśnie mityczno-legendarne Pokemony, nie wiem, jakimś u mnie nie darzę ich specjalną sympatią, no ale warto by było je mieć, powiedzmy, w kolekcji. Natomiast na pewno Raikou i Celebi jest mocniejsze, jeżeli chodzi o... No mamy jeszcze Jirachi, też fajny arcik, też ciekawy Pox, no też warty zastanowienia się. Tu mamy tego Stilixa, dosyć ciekawego, natomiast to są fałki. Togekiss jeszcze jest zwykłe. No i mamy sztosa Rayquaza. Rayquaza to jest Rayquaza, ona zawsze oddaje na przełomie dziejów. Nie ma chyba słabej Rayquazy. My generalnie teraz troszeczkę zbieramy też Rayquaz starych EX-owych, jakichś tam ze starych epok. Wszystko co mogę to wykupuję w Japonii. Dlatego, że to jest Rayquaza. To jest jeden z mega popularnych, mega kluczowych Pokemonów. Także zobaczcie, że jest Rayquaza w Amazing Rare. I to już chyba było 6, nie? Dokładnie. Natomiast zobaczmy, co tu dalej jest, czy tu w ogóle jest coś ciekawego w tym secie.
Znowu Ampharos, ale to są zwykłe fałki SR-owe. No ten fajny jest arcik tego Kolosala. No i co mamy w topce? W topce mamy Alistera mrocznego. Karta ciekawa, natomiast nie jest jakoś dużo warta. I mamy Beauty, czyli waifuskę. I ona faktycznie, ja sprawdzałem na eBayu, ona jest w okolicach 20 dolarów, czyli nie jest jakimś tam sztosem totalnym, powiedzmy, że jest to stówka. Czyli zobaczcie, jest to set, no i mamy goldy. Goldy wiadomo, to są tule, plus Oranguru powiedzmy też tam koło 20 dolarów. To są tule, które zawsze coś tam będą warte. Natomiast tak naprawdę w tym secie no nie mamy jakichś killerów, wiecie, o co chodzi, nie? I zobaczmy sobie teraz, jak wygląda sprawa booster boxa na eBayu. Otóż booster boxy są od 100 dolarów się zaczynają, czyli jakieś 400 zł shipping, 20, 120 dolców plus waty, tam wiecie, opłaty, no to będzie wychodziło gdzieś jakieś 600 zł, tak? Zobaczmy sobie to samo, jeżeli chodzi o Card Market. I tak jak widzicie na Card Markecie, tu są wersje koreańskie, najtańszy jest jakieś 80, ale to pominę, też koło setki euro, więc cena się zgadza, kwota się zgadza. Więc generalnie booster boxów jest po pierwsze mało w Europie dosyć, bo widzicie, tu każdy ma jedną, dwie sztuki, trzy. Jest w czym wybierać, natomiast nie jest tego dużo. Widzicie, najdroższe wersje są po 300, ale powiedzmy tam koło tych 100 euro się to kręci, więc mniej więcej będzie to 500, koło 600 zł z przesyłką. Podobnie jest na eBayu, więc zobaczcie, to jest to, o czym mówiłem. To jest Sword and Shield, czyli poprzednia era, set, który jest generalnie ogólnie słabym, nie ma żadnych chase card, nie wiadomo jakich, ale te boksy oddają w czasie, tak jak widzicie, już jest przynajmniej cena razy, no praktycznie 3, jeżeli chodzi o zakup normalnego, dobra, powiedzmy razy 2. Więc to jest to, o czym mówiłem poprzednio, że warto takiego boksa przetrzymać sobie jednego, na przykład czy tam dwa, czy cały wagon, jak was stać w szafce, żeby po kilku latach mieć profit na przykład 100%. I to na secie, który nie ma chase card. I teraz wracamy do naszych Amazing Rare'ów, bo się tu rozgadałem pobocznym tematem. Tak jak widzieliście, było tego 9. Pomijamy na razie te Shiny Stary, bo one są naprawdę w tej chwili mało warte, te sezonowe. Skupiamy się na Legendary Heartbeat. No i tak jak widzimy, w tym Legendary Heartbeat mamy, no może od Rayquazy nie będę zaczynał, może zacznę od Zamazenty Zaciana. Zobaczmy sobie na Card Market, co tu się dzieje.
No i mamy, wyskoczyli od tam 6 euro, a tu były dwa strzały, ale to są pewnie gradowane karty, bo oni to uwzględniają tu na grafach. Mamy 6,50, czyli 6,50 to jest jakieś tam powiedzmy 30 zł, wiadomo, plus wysyłka. No mamy koło 6 się trzyma. Zobaczmy Zaciana. Zacian pewnie podobnie, wystartował wysoko, tu poszedł jakiś pewnie w PSA. No i mamy taką cenę różną, ale 7 euro mniej więcej, czyli podobnie gdzieś 30 do 40 zł. Tu mamy trochę taniej teraz wystawione, jak ze sprzedażami. No, sprzedaże na bieżąco bym powiedział, czyli ze dwie w miesiącu, jeżeli chodzi o Card Market. To są te słabsze Amazing Rare, jak dla mnie. Natomiast no tutaj zobaczmy jeszcze Jirachiego, wystartował bardzo grubo Jirachi. No tu były strzały, bo to PSA. I tu mamy ostatnie sprzedaże 8,8, nie było na rynku widać, tu było za 15, tu ciągle koło 15. Czyli zobaczcie, Jirachi już 60-70 zł, w tej chwili ostatnie sprzedaże pod 10 euro. No i tutaj kogoś mamy, Excellenta sprzedaje po 10 euro 5 sztuk, ale to jest Excellent, jakbyśmy szukali Nirminta, to już mamy 15, czyli mamy z 70 zł za Jirachi. Amazing Rara to już jest sporo. Zobaczmy sobie Celebi. Celebi wystartowała nisko, natomiast teraz jest w uptrendzie, widać 12 euro, sprzedaje się też kilka na miesiąc, mamy 13 euro, trzyma. Wersja tutaj jakiś kurczę sprzedaje wariat za 6, no ale powiedzmy, że to jest 6, tu mamy następnego za 10. No, przyjmijmy te 12-13 euro, więc też 50-60 zł. Mamy jeszcze Raikou. Czy ja tu mam w ogóle? Mam jeszcze Rayquaza. Mamy Raikou, zobaczcie, on tutaj to w ogóle kozak wystartował z 20, natomiast teraz jest na 10. Spójrzmy na kwoty, no tu mamy jakiegoś, co ostro skupił, 9 euro, 4 dyszki w tej chwili, czyli to są karty, które można było u nas gdzieś tam dostać, powiedzmy w kwotach jeszcze rozsądnych z rok temu, czyli te 10-15 zł. Ja wiem, że tutaj pokazuję wam co innego, natomiast ja mówię o Polsce, gdzie pamiętam, że można było je kupić. Natomiast teraz już te karty są po 40 do 60, zależnie od Pokemona. No i zobaczmy sobie na koniec Rayquazę. I teraz zobaczcie, co się dzieje z Rayquazą. Rayquaza jest najciekawszym Pokemonem z tych wszystkich. Startowała słabiutko, natomiast teraz jest w mocnym uptrendzie i zobaczcie, 26 euro. Co my tu mamy? Wersje chińskie jakieś tam dziwne i tu mamy najtańszą 12, 16, no ale generalnie pod 20 już jest euro, nie?
To mamy załatwione i teraz zobaczmy sobie ją na price chartingu. Wiecie, price charting nie do końca jest prawdziwy, dlatego że, powiem wam dlaczego. Dlatego, że oni biorą ceny końcowe aukcji eBay. I teraz o co tam chodzi? Chodzi o to, że cena końcowa jest uwzględniana, uśredniana z cen kup teraz i z ceny licytacji. I czasami te licytacje kończą się nisko, bo gdzieś tam ktoś się zgapi, ona gdzieś się kończy w nocy, powiedzmy. I czasami ktoś przechwytuje te karty na przykład tanio, jak licytuje, znaczy dużo taniej niż normalna cena regularna. W związku z tym ta średnia jest według mnie zaniżana. No ale zobaczmy sobie na Rayquazę, co tu się dzieje, jakie były ostatnie sprzedaże. Zobaczcie, Near Mint 3 dolary, więc myślę, że wejdźmy sobie na to. Myślę, że to była kwestia te 3 dolary jakiejś pewnie licytacji. Komuś się kurczę, tak, to była licytacja, 11 bidów. Komuś się mega trafiło, natomiast zobaczcie, wysyłka 27 dolców, tak? Więc to nie była darmówka. To, że się skończyła, zobaczcie, 3 dolary, to nie znaczy, że ona tyle kosztuje ta karta, bo jak widzieliście, 20 dolarów kosztuje wysyłka z Japonii, tak? I teraz to jest problem, bo tu jest jakaś cena uśredniona, w tej chwili jest uśredniona na 10 dolarów, natomiast nie można na to patrzeć, bo tak jak widzieliście, 3 dolary kosztuje, natomiast wysyłka kosztowała 20 do nas. Oczywiście nie wiem, kto to kupił, może kupił jakiś Japończyk i ta wysyłka jest dużo tańsza. Natomiast ja patrzę po skali takiej, wiecie, że chcecie kupić kartę, no i musicie się liczyć z jakąś wysyłką. Ale są oczywiście sprzedawcy japońscy, którzy wysyłają za darmo pocztą. No i teraz co mamy tutaj? Znowu mamy to samo, nie? Czyli mamy znowu ileś tam skończyło się 12, nie, 12 ktoś kupił po prostu, bo to było best offer. 12 dolarów ktoś sprzedał, kup teraz, no ale jakiś tam postage był, nie? Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że price charting nie jest do końca adekwatny. Ja to zawsze sprawdzam trochę inaczej. Czyli biorę sobie już tego price chartinga teraz zostawimy, tylko sobie numerek tej karty wezmę S3A056. Wchodzimy sobie na eBaya i robię to w ten sposób, że robię sobie tak S3A56. No kurczę, oczywiście 0 trzeba wpisać. No i teraz mi nie wpisuje 0.
Jeszcze wpiszemy Rayquaza, żeby było na pewniaka. No i teraz robię sobie kup teraz, bo chcę kupić tą kartę, a nie licytować. I tak mi się wydaje, jest to w miarę sensownie. I ustawiam sobie od najniższej razem z wysyłką. No i teraz widzę, jakie mam ceny średnie tej karty, najniższe. Średnie i najniższe. I teraz zobaczcie, mamy od 13 dolarów, czyli to jest i wysyłka darmowa z Japonii. Czyli teraz 13-15 dolarów to jest jakieś 60 zł. I musimy pamiętać o tym, że to jest wysyłka z Japonii, więc jest spoza Unii, więc zapłacimy VAT. I eBay ten VAT nam od razu zabierze w opłacie. Więc to będzie 60 zł, 23% VAT-u. Zmęczony jestem rano, nie chce mi się myśleć, ale powiedzmy, że to jest następna dycha do tego, czyli jest już 70 zł, plus przyjdzie to pocztą polską, a Poczta Polska bierze opłatę 8,50 za zgłoszenie celne tak zwane. Więc macie de facto 80 zł, czyli te nieszczęsne 20 dolarów, tak jak żeśmy tu widzieli. Ostatnie sprzedaże 26 euro, czyli z eBaya macie trochę taniej tą Rayquazę. No ale już trzeba się liczyć z kwotą około 80 zł. Mniej więcej 70-80 zł. Zobaczcie, tu jest to samo wszystko, zobaczcie, tutaj sprzedał 33, to jest pewnie Katana Cards, to jest bardzo duży sklep japoński, zobaczcie, 33 sztuki sprzedane, nie wiadomo w jakim okresie czasu, bo tego chyba nie pokazuję, natomiast po 15 dolarów sprzedają, tutaj 16, 60 sprzedanych, także generalnie popularna karta, popularny Pokémon. Ja już wam podpowiem, że skupuję teraz od Pandy z Japonii plus tam zaprzyjaźnionych jeszcze sklepów wszystkie możliwe wersje tej karty, to znaczy wszystkie możliwe stany tej karty, przeważnie celuję w te idealne, natomiast jak nie ma, to biorę też te A minus, bo tak jak widzicie tutaj jest A, czyli w tym najlepszej opcji, ale znaczy A tutaj jako Amazing Rare, ale oni mają często takie oznaczenia, że A to jest najlepsza, B to jest tam jakimś tam drobnym uszczerbkiem. Ja już biorę teraz wszystko, nie patrzę. Dlaczego, powiem wam? Dlatego, że tych kart nie będzie więcej na rynku. Będzie ich coraz mniej. Ktoś to będzie kupował, tak jak ja na przykład, i będzie to przytrzymywał. Nie będzie tego, to wszystko zginie. A teraz powiem wam, dlaczego w dzisiejszym temacie są Amazing Rare. Dlatego, że są to karty unikalne, które nigdy później się nie pojawiły. I teraz do czego zmierzam? Jeżeli one się nie pojawiły i się nie pojawią, to lepiej dla nas, dlatego że wartość tych kart, znaczy generalnie zawsze sytuacja będzie wygrana, dlatego że wartość takiej karty, akurat w tym przypadku Rayquazy, będzie zawsze wzrastać. Bo stanie się ona kartą po pierwsze unikalną, jest kartą unikalną, bo jest Amazing Rare'em, który wyszedł tylko praktycznie w jednym secie plus w Holidayu, ale ta karta wyszła tylko w jednym secie japońskim w Sword and Shieldzie i jest to Rayquaza. Więc generalnie popularny Pokémon, będzie to rosło, tak jak już widać, że rośnie. I teraz druga sytuacja hipotetyczna. Pokémon Company robi czasami takie różne dziwne rzeczy, że wracają do poprzednich, po iluś tam latach wracają do poprzednich patentów. Tak samo było z Ace Specami teraz, nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś Ace Speki dawno, dawno temu były i teraz się pojawiły znowu. Tu bardziej chodzi o granie, natomiast wzrosło zainteresowanie starymi Ace Specami. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jeżeli kiedykolwiek Pokémon Company wpadnie na pomysł, żeby wypuścić kolejne Amazing Rary, to wzrośnie automatycznie popyt na te karty, które są stare. Więc jeżeli będziecie mieli, to jesteście podwójnie wygrani, bo na pewno będziecie mogli dyktować jeszcze lepszą cenę, niż jest aktualnie na rynku. Dodatkowo te karty wyróżnia to, że tak jak pamiętam, mogę się mylić, poprawcie, ale tak jak pamiętam, z boksa wypadała tylko jedna taka karta. Czyli podobnie jak jest tam z tymi Master Ballami, podobnie jak jest z Radiantami w setach, wypadała, była gwarantowana tylko jedna karta na całego boksa, czyli taki SR, tylko że w Amazingu. Więc boksów jest coraz mniej, coraz mniej będzie otwieranych. Myślę, że tam w tym secie nie było czego gonić, więc ludzie przetrzymują, będą go sprzedawać po prostu później jako dobry deal dla siebie, całego boksa. Więc one, wydaje mi się, że nie będą otwierane te boksy za bardzo, więc tych kart nie przybędzie magicznym sposobem na rynku. Chyba że ktoś, nie wiem, kupił w setkach i wyrzuci to na rynek, ale nie sądzę. One generalnie, ja je śledziłem jako ciekawostkę, one generalnie, powiem wam, nie cieszyły się jakąś ogromną popularnością, natomiast czas pokazuje, w wersji japońskiej oczywiście, bo w wersji angielskiej jest kibel, że tak powiem, wiadomo, natomiast w wersji japońskiej pokazuje czas, że karty oddają i to oddają uczciwie. Tak jak widzicie, teraz jest to pod $20 już, czyli prawie stuwa za kartę zwykłą. Znaczy, no nie zwykłą, bo jest to Amazing Rare, bardzo ładna karta przede wszystkim. Natomiast generalnie jest to taki ala basic, tak? Tylko że specyficzne, powiedzmy, nazwijmy to holo. Posiada, no i posiada mitycznego albo legendarnego Pokemona, słowo klucz.
Skupiłbym się na Rayquazie. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jak będziecie mieli okazję gdzieś kupić, no to nie czekajcie, jak będą to kwoty gdzieś 40-50 zł powiedzmy za kartę, to można sobie na przykład taki secik, tutaj przykład z bardzo niedużo sprzedaży jest na eBayu, jak sobie wejdziecie, wpiszecie na przykład complete set of 9 Amazing Rare'ów, to jest bardzo mało takich aukcji, gdzie można kupić całość i teraz zobaczcie, jest taki secik, można sobie to gdzieś tam jakoś nazbierać, powoli sobie kupować i można też zebrać cały set i wrzucić go do szafki i go przetrzymać. I potem wiecie, jak na przykład Pokémon Company wpadnie na taki pomysł, że aktywujemy z powrotem Amazing Rary, bo coś tam, bo na przykład w TCG nam się przydadzą, bo to były takie, one nie były chyba z tego co pamiętam jakoś strasznie mocne te karty do zagrywania. Natomiast wiem, że niektóre tam były używane w jakichś dekach kiedyś. Dosyć karty specyficzne, bo wielokolorowe energie z tego co pamiętam potrzebowały i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli Pokémon Company wpadnie kiedyś na to, żeby tą serię aktywować, no to macie w zanadrzu coś takiego, nie? I teraz zobaczcie, tutaj jest jakiś gościu, to jest chyba najniższa kwota, jaką znalazłem. $200 za cały komplet 9 kart. W tej chwili to jest 1000 złotych. Kupił chłop pewnie po dyszku kiedyś tam sobie, po przysłowiowej nasze 10 złotych, czyli wydał 90, w tej chwili ma przebitkę razy 10. I to jest bardzo ciekawy temat na dzisiaj, uważam. Jest trochę późno, fakt, natomiast ja już, że tak powiem, akurat te trzy to możecie mieć, bo żeśmy kiedyś na live'ach rozdawali te karty właśnie z Shining Star V. I je można dostać tanio, więc one mogą być uzupełnieniem reszty kolekcji. Natomiast te wszystkie, czyli te 6 pozostałych, były tylko w tych Legendary Heartbeat w Sword and Shieldzie. I nimi warto by się zainteresować. Przede wszystkim uważam, że Rayquaza, Celebi i Raikou, tak jak tutaj są ułożone. Bardzo fajny temat. Myślę, że jeszcze, bo to nie jest koniec oczywiście, one jeszcze w przyszłości oddadzą. Tak jak widzieliście tu w tym secie, więcej nic ciekawego raczej nie było. Tak wygląda sprawa na dzisiaj. Powiem wam krótko. Mam nadzieję, że temat przybliżyłem jakoś tak w miarę sensownie, bo ostatnio mi się strasznie ciężko myśli, strasznie dużo na głowie. Ja przypominam, że nie jutro, w niedzielę widzimy się na Pokedeju w Gdańsku. Kto będzie mógł, to wpadajcie. Będziemy coś tam sobie przy okazji otwierać. Przypomnę również, że ostatni live jest bodaj koniec miesiąca, to jest 29 albo 28, teraz nie pamiętam jak to tam wychodzi datowo, na 16. I potem przez nie wiadomo ile jesteśmy trochę na wygaszeniu, dlatego że nie mamy po prostu fizycznie czasu. Junior Zmienił szkołę, teraz poszedł do technikum, więc praktycznie od rana do wieczora go nie ma. Nie ma czasu na nic. Nawet na swoje treningi za dużo nie ma czasu. Natomiast ja też no, trochę teraz jestem mocno ograniczony czasowo. Nie mówię, że nic się nie pojawi. Jak będzie coś ciekawego, to może będę miał chwilę, coś tam nastrugam, że tak powiem. Natomiast nie nastawiajcie się, że będą jakieś unboxingi, jakieś tam inne rzeczy, bo no po prostu sorry, ale nie mamy czasu, nie? Także kanał przychodzi do uśpienia. Patronów, tak jak mówiłem, zapraszam do unsubscribe z Patronite'a, chyba że chcecie wspierać nas nadal duchowo i finansowo, no to proszę bardzo, nic nie stoi na przeszkodzie. Natomiast no, same live'y pewnie będą mocno ograniczone, o ile w ogóle będą. Tematu Pokemonów nie zarzucamy. Ja cały czas, powiem wam, kompletuję sety z SV, mam taki swój taki plan, żeby całego SV zebrać, natomiast jestem gdzieś jeszcze daleko. Ale przypominam też, że możecie na Discordzie z nami się komunikować, przez maila możecie się komunikować i teraz ruszyłem mocno. No Junior nie, bo Junior nie ma czasu, więc to jest na mojej głowie, ale ja ruszyłem z zamawianiem singli z Japonii, więc zapraszam wszystkie możliwe karty, które tam oni mają, a mają bardzo dużo tych kart, jestem w stanie ściągnąć w jakichś normalnych pieniądzach. Powiedzmy, że jest to trochę taniej niż na eBayu w tej kwocie. Czyli tak jakbyście tu zapłacili z opłatami 80 zł, to powiedzmy, że wyjdzie was za tą kartę 50-60 zł już na gotowo. Także myślę, że warto. Oczywiście jest to jakaś limitowana ilość, bo ta sieciówka japońska, z którą tam jestem dogadany z panem Pandą, Pandą Sanem, no to nie mają tego w tysiącach, wiadomo, to tam sytuacja jest płynna, natomiast te karty z doświadczenia widzę, bo też skupuję dużo GX-ów, teraz od nich jakichś starszych EX-ów, z XY, z BW i tak dalej, to widzę, że oni już ich nie uzupełniają, bo nie ma skąd. Także to, co skupiłem, to skupiłem. Z czapki się nie pojawiają nowe egzemplarze. Oni bardziej się, widzę, skupiają na tych nowych setach, na tych nowych kartach i to jest tam wszystko na bieżąco. Natomiast te starsze już ze Sword and Shielda nawet karty, to już znikają, wiecie, jak ktoś skupi, to potem już tego nie ma. I doradzam wam właśnie, jak są jeszcze ceny przyzwoite, gdzieś złapiecie jakąś kartę starszą, nawet ze Sword and Shielda, to doradzam wam ją sobie do albumu, jak jest w ładnym stanie, jakaś popularny Pokémon albo fajny art, do albumu chować i nie odsprzedawać dalej, przetrzymywać sobie w albumie. Najwyżej wasze dzieci, wnuki, czy tam ktoś dostanie, albo sprzedacie za 10 lat, jak nie będzie na chleb.
W każdym razie tych kart nie przybywa i będzie ich coraz mniej, a cena będzie coraz wyższa. Także kończę przydługi wywód. Dzisiejszym tematem były Amazing Rary, w szczególności trzy sztuki, myślę kluczowe, czyli Rayquaza, Raikou i Celebi. Na tym bym się skupiał z naciskiem na Rayquazę, bo ona widać, że ma tą kwotę najwyższą. Natomiast temat jest bardzo ciekawy, Amazing Rare'ów. Te karty są przede wszystkim bardzo ładne, także polecam. I na dzisiaj kończę. Widzimy się, kiedy się widzimy. Jak będzie okazja, to będziemy coś nagrywać. Ode mnie dzisiaj tyle i do zobaczenia.